Halo?
Halo, dzień dobry, witam serdecznie. Dodzwoniłem się do mobilnego mechanika.
Tak, słuchamy.
Wie pan co, stoję pod supermarketem w miejscowości Święta.
Tak?
Mam problem z samochodem. Kurczę, występuje dziwne stukanie, mocne szarpnięcia przy ruszaniu podczas jazdy, no gdzieś z okolic silnika, ale nie wiem, gdzie to może być.
Aha.
Nie wiem, czy byłby w stanie mi pan pomóc?
Wie pan co, będziemy tak do 40 minut.
Będę wdzięczny, proszę, jak najszybszy przyjazd, bo bardzo mi się <laughs> spieszy.
Jedziemy, włączę koguta.
Po 3 kwadransach mechanicy odnajdują uszkodzone auto.
Dzień dobry panowie.
Dobry. Co się to dzieje?
Witam serdecznie.
Witam, Michał.
Wie pan co, podczas jazdy, kurczę, zaczęło słychać telepanie, jakieś mocne bicie przy puszczaniu sprzęgła, tak naprawdę uderzenie, jak gdyby, no zjechałem po prostu, nie wiem co się dzieje, no brzmi to niebezpiecznie.
Awarii uległ Ford Galaxy z 2006 roku z dwulitrowym silnikiem diesla.
Pali.
Nie
O kurde.
Weź to zgaś, weź, weź, weź.
Co to się stało?
Ty, a co on tak dziwnie leży?
Coś poważnego?
No silnik leży, panie.
Silnik, przecież się kurde odkręciła łapa cała. Zerwane śruby są z łapy.
Silnik jest przymocowany do karoserii za pomocą 3 chwytów zwanych łapami. Jedna z nich uległa uszkodzeniu.
No nic, trzeba będzie go podnieść, spróbujemy ten, może się uda to nagwintować.
Ja wie pan co, do Szczecina teraz muszę jechać, kierowcy kluczyki zawieźć, bo gdzieś tam w logistyce pracuję, kierowca zgubił kluczyki i stoi bez kluczyków pod kabiną, no
No.
No matko boska.
dlatego mam nadzieję, że to szybko pójdzie w ogóle.
No.
Dobra, już ten, będziemy odkręcać koło, podniesiemy go do góry. Odkręcimy sobie łapę. Dobra, łapę mamy wyciągniętą. Te gwinty nie są złe, może coś się uda z tym zrobić. Mamy takie zbiory nasze, kurde, eleganckie. Czekaj, dwunastka, dwunastka, to gdzieś była tako... O, tu jest taka ładna. O, elegancko. Chyba nie mam takiej śruby jeszcze jednej. Dobra, wiem jak zrobimy. Zastosujemy tu dłuższą śrubę, bo tam jest gwint tak... Damy nakrętkę z drugiej strony i będzie dobrze. Tylko musimy przeszlifować jeszcze śrubkę z jednej strony, żeby się zmieściła.
Piotrek decyduje się wstawić węższą śrubę i zamocować łapę od spodu nakrętką, którą musi trochę oszlifować.
Raz.
Do Szczecina wytrzyma.
No pewnie, kurde. Tu nie jest gwarancja dobra, my się nie znamy. A, elegancko. Zakładamy koło, próbujemy maszynę.
O panie, a ten hałas to normalny?
No właśnie nie.
A co to tak wali w tym aucie jeszcze?
Dalej coś stuka.
Dwumasa tragedia.